Cześć, tu Kinga. Witam Was serdecznie na kanale Ekokreatywna. Dzisiaj wybieramy się razem do sieciówki, takiej sieciówki premium. Będzie to sklep Massimo Dutti. Byłam też w kilku innych sklepach uznawanych za takie, powiedzmy, trendy premium. Jestem sceptyczna. Mianowicie był to sklep Pinko i, i bodajże jedna rzecz była też w Guessie. Tak mi się wydaje, że to był Guess przynajmniej. W każdym razie pokażę Wam moją wyprawę do galerii Bonarka w Krakowie, właśnie żeby specjalnie dla Was sfilmować, jakie tam są rzeczy i porównać je z rzeczami, które kupiłam w Vive Profit. Tak, bo będzie to haul z Vive Profit. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz w zestawie z poprzedniego haula. Jeden zakup z jakiegoś tam lumpeksu, który już nie pamiętam gdzie był. I jeszcze dwie rzeczy Wam przypomnę moje, które też przy okazji będą pasowały do tych rzeczy, które oglądałam właśnie w tych tak zwanych premium sieciówkach, czy też sieciówkach z wyższej półki. Zobaczymy i spróbujcie ocenić, gdzie były lepsze rzeczy, czy moje z lumpeksu, czy właśnie w tych premium sieciówkach. Przyznaję, że ja lubię Massimo Dutti. Oczywiście nie wszystko mi się tam podoba, ale tam zdarza mi się zaglądać, bo tam rzeczywiście miewają rzeczy z dobrymi składami, trochę lepiej uszyte, jakieś takie faktycznie wyglądające elegancko i tak powiedzmy bardziej ponadczasowo. Także jeśli jesteście ciekawi i lubicie treści ekomodę, nowe trendy, ale też właśnie rzeczy z świetnymi składami i cenicie sobie jakość, to zasubskrybujcie ten kanał. Będzie tu dużo tego typu treści, coraz więcej. Zachęcam i oczywiście będzie mi ogromnie miło, jeśli polubicie filmik, bo jest to dla mnie nagroda za moją pracę i doceniam każde polubienie. Jestem bardzo wdzięczna. Lecimy. Chciałam przede wszystkim Wam pokazać, i tu będą się pokazywały przebitki nawet z Pinko. Chciałam Wam pokazać, jak ogromne są ceny rzeczy, które są teraz trendowe. Na przykład kratka, wełniana kratka i tweed święcą ogromny teraz comeback w trendach i y, takie dobre, dobre, w miarę dobre składowo rzeczy są bardzo, bardzo drogie. Słuchajcie, y, byłam zszokowana, bo w Pinko y, było kilka rzeczy wełnianych. Znalazłam nawet rzeczy zupełnie wełniane, co mnie dosyć zdziwiło. Ale y, rzeczy, które mają wysoki skład wełny, około osiemdziesiąt procent, to już są tak kosmiczne ceny, że w ogóle y, <laughs> bez kija nie podchodź, jak to mówią brzydko. E, I cena ty, typu tysiąc pięćset złotych albo nawet trzy i pół tysiąca za e, jakąś rzecz, no to już jest dla mnie taka ostra przesada. Ja wiem, że to jest jakaś tam renoma, ale wiecie co, nie dajmy się oszukać, bo ten sam, z tym samym składem płaszcz, nawet może bardziej elegancki, można znaleźć Taniej w różnych sklepach można nawet już za tą cenę uszyć u krawca. I to nie jest też sto procent wełny, więc no ja jestem na nie. <laughs> Aczkolwiek wzory były dosyć fajne, dosyć nowoczesne i ogólnie rzecz biorąc będę wstawiać też shortsy na moje małe media, na Instagrama, Facebooka, TikToka. Właśnie takie, które pokazują Wam, gdzie nie warto kupować, gdzie nie warto, bo się przepłaca i płaci się za tą nazwę, za tą markę, za którą nic nie stoi, bo na, za niektórymi nazwami, niektórymi markami coś stoi. Nawet już Massimo Dutti jest dla mnie trochę lepszą opcją, ale właśnie takie rzeczy typu Liu Jo, Pinko czy Guess to są naprawdę słabe jakościowo rzeczy, bardzo często całkowicie sztuczne, a ceny są z kosmosu i w ogóle nie mają nic wspólnego z jakością. Tak jakby tutaj relacja ceny do jakości jest, jest koszmarna, po prostu koszmarna. W każdym razie, a propos już Massimo Dutti, to pokazuję Wam tu przebitki, bo sporo rzeczy tam mi się spodobało. Szukałam rzeczy, które były podobne do tych, które znalazłam, właśnie takich rzeczy w trendach. W lumpeksie Vive Profit na przykład spodni w kratkę, płaszczy. To zaraz oczywiście zobaczycie na przykładzie konkretnych rzeczy, które kupiłam, ale no znalazłam trochę, znalazłam trochę kamizelki modne i tak dalej. Zaraz zobaczycie to, jak będę to porównywać. W każdym razie zmierzyłam kilka rzeczy i nie były złe. Jeżeli bym nie kupowała w second handach tak super jakości, to być może nawet bym sobie odłożyła na którąś z tych rzeczy, bo uważam, że jakość opłaca się kupować po prostu. Lepiej mieć na lata coś jakościowego, dobrze przemyśleć zakup i kupić coś nawet za te pięćset siedemset złotych, niż wydawać na marną jakość połowę tej ceny, bo, bo to się nigdy nie opłaca. Ale w każdym razie, no zobaczcie, co miałam i teraz będę już przechodziła, słuchajcie, do tych zakupów, które tu mam i będę mówić i będę je porównywać i pokazywać Wam przebitki właśnie z sieciówki. Najpierw zacznę od rzeczy, które miałam już wcześniej. Wiecie co? Kupiłam ostatnio sztruksy, które dałam do przeróbki. I tu Wam pokazuję, jak przerobiłam, zmniejszyłam po prostu o rozmiar te sztruksy, bo mi się niesamowicie podobały. I to są sztruksy w najnowszych trendach, czyli właśnie szerokie nogawki, bardzo fajny bawełniany sztruks. I znalazłam coś takiego w Massimo Dutti. Zobaczcie tu jeszcze przez chwilę tą moją stylówę, bo zrobiłam sobie po prostu tak dla Was tutaj nagrywkę z jakimiś takimi butkami, z golfikiem. W każdym razie sztruksy są cieplutkie, bardzo fajne, ja bardzo lubię jasne rzeczy, więc idealnie mi się sprawdziły, nawet z przeróbką super się opłacało je kupić, słuchajcie. Także wyszłam na plus i jestem super zadowolona. A w Massimo Dutti mierzyłam czarne sztruksy w takim samym kroju, dosłownie. Bardzo zgrabnie zresztą leżące, ale wiecie co, te sztruksy, zobaczcie tam na metkę, niestety są w dużej części, jak na tą cenę, jednak wysoką, ponad trzysta złotych, w dużej części niestety sztuczne. Więc uważam, że jak już jest taka cena, I jeżeli, jeżeli już robimy sztruksy, to po co, po co robić je w połowie z poliestru? Ja wiem, że obniżyć koszty, ale sztruks powinien być bawełniany, powinien być naturalny w dotyku, taki przyjemny. I widać niestety po tych sztruksach z Massimo Dutti, że są w połowie sztuczne. Te, ten połysk nie jest już taki miękki, nie jest takie to przyjemne w dotyku, jest to trochę takie właśnie, no właśnie czuć już ten dodatek sztucznego. I niestety byłam rozczarowana jakością, chociaż krój był ładny. No i oczywiście koloru, kolor nie mój, ale jeszcze jedną rzecz Wam przypomnę. Yy, słuchajcie, yy, także uważam, że tutaj yy, lumpeks na plus, bo yy, moje sztruksy są całkowicie bawełniane i o wiele bardziej podoba mi się kolor. Ale jeżeli nie obchodzi Was aż tak bardzo ta proporcja sztucznego, to te sztruksy ładnie leżą w Massimo Dutti. Także no, mogę polecić ze względu na krój. E, takie sztruksy ostatnio Wam pokazałam, są przepiękne. Słuchajcie, pokazuję Wam je tu w stylówce. To jest taka M K do czterdziestki, flare leg, czyli taka najmodniejsza teraz, e, najmodniejszy fason dołu, wysoki stan. Przesuper, wiecie co, ja jednak doszłam do wniosku, oglądając te stylówy ostatnio, że jednak one mnie pogrubiają, a to dlatego, że to nie jest mój rozmiar, po prostu ja jestem o rozmiar mniejsza i te sztruksy jak zbiorę paskiem, to robią się za szerokie w biodrach i to widać. I niestety, no nie czuję się w tym komfortowo. Powinno to być na M-kę, małą, no od M-ki do czterdziestki. Przepiękne sztruksy, także one będą dostępne, być może wystawię właśnie je na Vinted, jeśli komuś się bardzo podobają i ma wyższy wzrost. Oczywiście można obciąć, ale idealnie one będą leżeć na właśnie kimś tak metr siedemdziesiąt, metr, więcej niż metr, metr sześćdziesiąt pięć. Przepiękne i nowe, słuchajcie, one są naprawdę nowe, bo tu jeszcze się zachował taki, taka wszywka od metki. Stan perfekcyjny, no są tak piękne, sami zobaczcie na ten materiał i ten kolor. Najnowsze trendy i tak fajnych sztruksów nie znalazłam w Massimo Dutti. Tutaj na pewno duży plus dla lumpeksu. Co prawda to jest jakaś firma Bell and Bo, model Laura, bootcut właśnie. No jeżeli na kogoś to będzie dobre, to będzie mega szczęściarzem. Oczywiście mogłabym je przerobić, ale wiecie, przerabianie sztruk, przerabianie spodni w skroju takich jeansów z tymi podwójnymi szwami to jest no bardzo duże przedsięwzięcie. Tamte miały trochę prościej, bo z tyłu miały takie cięcie, które można było łatwo, łatwo przerobić, właśnie zwęzić je od tyłu. Tutaj tak nie ma, bo tu wszystkie szwy są podwójne, bardzo porządnie wykończone, po prostu trzeba by pół spodni rozpruć, więc jeżeli, jeżeli nikt jakby nie będzie napalony na nie, to być może je sobie przerobię, bo są piękne. Po prostu piękne są, słuchajcie. Mega. I a propos spodni, to jeszcze Wam um, pokażę jedne spodnie, które kupiłam w Vive Profit. Cudowne spodnie. I naprawdę jest to taka jakość. Nie były tanie, bo ja byłam w, w bardzo drogim dniu w Vive Profit. Ale opłaca się.
Fede-, Fadenmeister Berlin. Niemieckie spodnie z wełny w najmodniejszej kolorystyce. Ten wzór kratki w ogóle, taki właśnie ala tweedowy, jest teraz super modny. To jest średni stan, szeroka nogawka, prosta. W żaden sposób nie jest zwężana. Zobaczcie, ja mam to bardzo ściągnięte i mierzę Wam to do tej kamizelki z ostatniego filmiku, takiej z alpaki. Bo właśnie a propos tego, co Wam za chwilę, <laughs> za chwilę pokażę w Massimo Dutti. Już Wam powiem, co tutaj widać. dziewięćdziesiąt sześć procent wełna. I to jest wełna dziewicza, czyli to jest taka lepsza wełna. cztery procent elastanu one posiadają po to, żeby właśnie były trochę bardziej dopasowujące się. Ale jest piękna, cieniuteńka wełna, stan idealny. No perfekt, po prostu perfekcyjne spodnie na mnie są o wiele za duże. Od razu Wam powiem, jaki mają pas, bo one na pewno trafią. Kupiłam je głównie po to, żeby Wam pokazać porównanie między właśnie, y, tą premium sieciówą a lumpeksem, że można znaleźć takie spodnie, a nawet lepsze, y, w, w lumpeksie. One mają w pasie, słuchajcie, czt-, nawet czter-, około czterdzieści sześć czterdzieści siedem, więc, y, naprawdę spory rozmiar, ale no cudowne spodnie, przepiękne. E, no i jestem w szoku. Zobaczcie, mierzę tam w Massimo Dutti takie podobne w stylu, ale one nie są w kratę. To krata jest teraz jeszcze modniejsza, tego typu krata. A tamte są w taki jakby prążek, w każdym razie w tego typu stylu, w takim, em, wełniane spodnie, bardziej eleganckie, właśnie z szerokimi nogawkami. Fajne te spodnie. Trochę miałam, wydaje mi się, że miałam rajstopy, wiecie co, bo ja byłam w takiej, <laughs> w takiej sukience właśnie jak to. E, miałam rajstopy, czy też w spódniczce raczej. E, I, i trochę tam mi się opierały te spodnie, więc one by były lepsze, gdybym miała je po prostu na gołe ciało. Natomiast no fajny krój, spoko, y, dobre spodnie, nie tanie spodnie, bo naprawdę cena też tam była dość, dość wysoka, no ale to jest Massimo Dutti, prawda? No i wełna jednak. Więc ja by tutaj się nie czepiam, bo, bo tutaj uważam, że relacja ceny do, do jakości w Massimo Dutti super i fajne spodnie, aczkolwiek mnie się ta kolorystyka, ten design, ten deseń bardziej podoba zdecydowanie niż tamte, więc jak chodzi o deseń, to plus tutaj, a jak chodzi o całość, to prawie remis według mnie. Spodnie, no nie wiem, piszcie, co uważacie. Ja uważam, że ładne tamte spodnie, natomiast no te są, te są po prostu piękne. Te są idealne. Szkoda, że nie na mnie znowu, ale trudno. No tak właśnie bywa, że czasem znajduję coś perfekcyjnego, natomiast rozmiar nie. E, tutaj mamy tą kamizelę i ja tam pokazuję Wam, mierzę się i pokazuję się was, Wam w tych spodniach, już się pokazałam w zasadzie, w dwóch kamizelkach, obydwie z wełny. W takim stylu angielskim. Takie właśnie sweterkowe kamizelki z dekoltem V. Tutaj mamy okrągły dekolt i kamizelka jest w przepięknym kolorze z alpaki, więc jeszcze lepiej, bo tam to była po prostu wełna, a tu mamy alpakę.
Uważam, że też super wygląda, bo y, można to i na koszulę, i na long sleeve, i na golfik, i samo jako koszulkę, bo to jest bardzo milutkie, można na gołe ciało to włożyć. Też, y, też uważam, że y, ja bym powiedziała, że tutaj remis, bo tamte kamizelki fajnie kolorystycznie też wyglądały, ale ta jest alpaki. No alpaka zawsze musi wygrać z wełną, nie ma cudów. Jak chodzi o pasują, jakby kolor pasujący do spodni, to być może trochę plusu dla Massimo Dutti, no bo y, tutaj nie jest idealnie dobrana kolorystyka, chociaż też występuje taki lekko żółtawo-pomarańczowy paseczek w tej kratce, więc tutaj nie powiedziałabym, że jest to gorzej. <laughs> I y, mierzyłam tam jeszcze y, jakieś sweterki Massimo Dutti, też całkiem fajne. Natomiast teraz pokażę Wam, y, teraz pokażę Wam dwa płaszcze. I nie znalazłam tak fajnych płaszczy w Massimo Dutti. Pokazuję Wam tutaj kurtki, bo szukałam y, wełnianych kurtek czy płaszczy. I jasnego w ogóle nie było. Żadnego jasnego płaszcza, słuchajcie, nie ma w, w kolekcji w tym roku. Y, Kurtki fajne, takie krótkie kurtki z takiej fajnej, czesanej wełny, bardzo ładne. No oczywiście cena też odpowiednia, wiecie, tutaj już jest około tysiąca złotych cena. Tamtego typu kurtki chyba coś między siedemset a tysiąc coś były, ale zobaczycie tam metkę, więc żeby, żeby się nie okazało, że kłamie. Tymczasem kupiłam właśnie w Vive Profit piękny płaszcz od Clockhouse Wool Collection. Cudowny jest, to jest S K, słuchajcie, S K mała M K. No naprawdę, no zobaczcie, modna krata, piękna kolorystyka, stan idealny, brąz jeszcze w dodatku. No one do tych spodni tak pasują, tylko że rozmiar jest inny, więc niestety to się nie nada jako komplet. Ale zmierzyłam, bo ja sobie ściągnęłam spodnie paskiem, więc wiecie, do mierzenia to wszystko można. Natomiast no na życie nie, to już jest mały rozmiar. I tu słuchajcie, mamy sześćdziesiąt pięć procent wełny, czyli jak chodzi o procent wełny, to w ogóle nie, od, nie odbiega to od tych, od tych właśnie premium sieciówek, bo nawet widziałam tam płaszczyki i marynarki, które miały połowę wełny, czyli jeszcze mniej, a cena była horrendalna. No i tutaj prześliczny płaszczyk pokazuje się Wam do tych spodni, bo uważam, że idealnie pasuje, ale wyglądałby też super po prostu do jakiejś sukienki, nawet do mini, do jeansów by świetnie wyglądał też na lata siedemdziesiąte na przykład. Świetny, bardzo ponadczasowy też krój, taki bardziej dopasowany, ale bardzo fajny, elegancki. Mega, mega mi się podoba ten płaszcz. Naprawdę uważam, że jest super i stan jest świetny. No i te kurtki, które Wam tam mignęły w tej, w tej przebitce, no to właśnie były z takiego materiału jak coś, co tu kupiłam.
Kupiłam płaszczyk dwustronny, który jest, yy, zaraz Wam powiem, który jest yy, troszeczkę na szarej stronie wyjedzony wierzchem przez mole. E, niestety, no ale ja kupiłam ten płaszczyk dla siebie, bo się w nim zakochałam. Jest cudowny i zaraz Wam powiem, jaki ma <laughs> skład, jak znajdę metkę. O, jest metka, słuchajcie. Jest to marka Suit, Suite się pisze, albo Suite, Suite, <laughs> S K. I to jest taki oversize'owy płaszczyk, taka parka z kapturkiem. Już Wam powiem, tylko ciężko, bo to przezroczysta metka. Jest sto procent wełna. Tak. No i dlatego mole go trochę chwyciły. Wiecie co, ja się nie czepiam, bo ja i tak będę nosiła ten płaszczyk na beżową stronę. Gdyby ta beżowa była w takim gorszym nieco stanie, to pewnie bym się nie zdecydowała, bo te płaszcze są tam dosyć drogie, nawet do stówki takie ym, kosztują. Ale bardzo ładny stan wełny. Ogólnie. Takie mikro właśnie przetarcia są na tej szarej stronie, yy, ale ja się tym w ogóle nie przejmuję, wiecie, bo ja <laughs> nikt nie będzie mi tego oglądał pod mikroskopem, natomiast ja bardzo, bardzo lubię coś takiego. I będę Wam pokazywać tutaj na obu stronach ten płaszczyk. Yy, Jedna stylowa to jest yy, bluza kaszmirowa ze spodniami, do tego ta beżowa strona właśnie płaszczyka. Jest super, po prostu jest bardzo nowoczesny, jest bardzo miły i ten kaptur jest też świetny po prostu. Także ja jestem zakochana w tym płaszczu, jest niesamowicie przyjemny, jestem bardzo szczęśliwa, bo właśnie takie płaszcze, jak tam widzieliście w przebitkach, to są, to są naprawdę wielkie ceny. tysiąc pięćset złotych, no to to jest tak luzem, a to jest sto procent wełny, nawet nie osiemdziesiąt procent, więc, więc no naprawdę jest, się cieszę, bo szukałam czegoś takiego, właśnie takiego lekkiego, miękkiego płaszcza w casualowym stylu. I żeby to było coś takiego między płaszczem a kurtką, to już w ogóle ideał jeszcze w jasnym kolorze. Można włożyć na tą szarą stronę też i pokazuję Wam tu również, za chwilę zobaczycie z sukienką, którą mam na sobie. Pokazuję Wam tutaj też do sukienki takiej z super składem też, która jest troszkę za długa, na mnie ma bardzo długie rękawy, więc też na wyższy wzrost. Nadal dostępna ta sukienka taka właśnie casualowa, wełniana, super firma, super skład, naprawdę ma bardzo dobry, bardzo dobry skład. Także jakby ktoś chciał, to widzicie, jak to wygląda superowo z tą szarą stroną do na przykład traperek. Cudo na zimę po prostu, bardzo wygodne i bezproblemowe ubranie. Chciałam Wam jeszcze tutaj przy okazji tych przebitek tam, które są z jednego sklepu, znalazłam taką sukienkę sztruksową sztuczną, co było dla mnie szokiem po prostu. W takim kroju praktycznie jak ta szmizjerka z lnu i bawełny, którą ostatnio Wam pokazywałam. Ta jest z rękawkiem takim Trzy czwarte za łokieć, w każdym razie rękaw z paskiem, też tamta identycznie pasek miała, z takiego grubszego trochę materiału, można to nosić też do traperek, do jakiejś fajnej kamizelki, do jakiegoś fajnego kardigana długiego. Super sukienka i moja jest z naturalnym składem, bawełna z lnem, więc w ogóle nie ma nawet porównania, tutaj wygrywa lumpeks i to tak mocno wygrywa, tym bardziej, że tamte rzeczy nie są takie tanie wcale, które Wam tam pokazywałam. No i na sam koniec sukienka, którą mam na sobie, jest to sukienka, no już nie będę tu porównywać, bo to jest po prostu marka premium, czyli no, marka premium, powiedzmy, dla mnie to też nie jest aż tak premium wcale. Karl Lagerfeld, o ile dobrze widzę, tak. Są też teraz sklepy w tych, w tych centrach handlowych Karl Lagerfeld. Wiadomo, ceny też są dość wysokie, no ale to jest już porównanie właśnie do tego Pinko czy Liujo. Dla mnie to jest podobne wszystko. Natomiast naprawdę jest to fajna sukienka z bawełny, z grubej bawełny, taka dresowa. Ja już ostatnio mówiłam, że uwielbiam dresowe sukienki. Ja mogę takie sukienki non stop nosić, po prostu jest to tak wygodne. I ta sukienka też jest fajna z takiej grubej bawełny i też mi pasuje do tych moich jasnych, białych rzeczy. I chyba też tutaj Wam zmierzyłam z tym płaszczem, już, już szczerze mówiąc nawet nie pamiętam, ale tak mi się wydaje. W każdym razie jest to naprawdę fajna zdobycz i ja te wszystkie dresowe sukienki sobie zostawiam. Jedyny wyjątek właśnie ta szara z wełny, która jest piękna, po prostu ja jestem zachwycona nią, tylko że e, dla mnie i rękawy i, i długość jest po prostu, ja mam wrażenie, że to jest za długie na mnie, że to jest na wyższy, po prostu lepiej to będzie wyglądać na kimś wyższym, dlatego będzie na vintage ta sukienka, jakby co. Słuchajcie, i teraz jedna z ostatnich rzeczy, chyba ostatnia w ogóle, super, super spódnica. Spódnica jest żakardowa, z takim i też ma chyba połowę bawełny, połowę albo sześćdziesiąt procent, już nie będę sprawdzać, ale mniej więcej. To jest S K. Zobaczcie, jaki cudowny zestaw kolorów, taka miętowa zieleń, brąz, są w tym fiolety. Bardzo ciekawa spódnica. Ogromnie mi się spodobała i ja tutaj mierzę do mojej takiej, do mojego takiego alpakowego sweterka ręcznie robionego, właśnie miętowego, takiego mięciutkiego. <laughs> I do um, rajstop, mam takie rajstopy po prostu, y, chyba one są głównie ze składem bawełny i wiskozy. Y, takie żak typowe te, co ja lubię z tymi dziurkami, które mam też dzisiaj, o, na sobie. Tylko tamte są takie właśnie miętowo-zielone. Wreszcie się przydaje, bo do tej pory nie miałam do czego nosić. A ja kocham tego typu rajstopy. No i właśnie tutaj też te kowbojki w kwiatki, co ostatnio też w filmiku zdaje się, że je mierzyłam.
Też mi się wydaje, że pasują. Też nawiązują tą zielenią, y, tym fioletem tutaj do tej spódnicy, do tych, do tych kolorów. Także ciekawy, na pewno ciekawy zestaw, fajna kolorystyka i brązy. Można by też do brązowej marynary tu włożyć albo do brązowego golfa. Nie tak z miętowymi, tylko z brązami samymi, na przykład jakąś broszkę zieloną. I też będzie super zestaw w takich modnych kolorach. Słuchajcie, chyba to już wszystko. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Jak się Wam podobały te e, zestawy? Co Waszym zdaniem wygrywa? Lumpeks czy sieciówa, czy Massimo Dutti tu konkretnie? Chociaż no tam były też prze-, przebitki z innych, ale jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie doświadczenia. Czy kupiliście fajne rzeczy w tych sklepach, jeśli kupowaliście? I czy Waszym zdaniem są warte swoich pieniędzy? Ja uważam, że jakość e, i dobry materiał są warte tych pieniędzy, natomiast no, tutaj się wypowiadam głównie na temat Massimo Dutti, nie mówię o tych innych sklepach, tak jak już się wypowiedziałam na ten temat. Słuchajcie, piszcie koniecznie, jestem ciekawa Waszych komentarzy i do zobaczenia. Dajcie jeszcze koniecznie potwierdzenie, czy, czy ten live Was interesuje w następny czwartek. Cześć kochani, pozdrawiam serdecznie.